Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. One zostały zapisane w piętnastym rozdziale tejże Ewangelii, trzy pierwsze wersety, a potem od jedenastego do trzydziestego drugiego. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zebrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją majętność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pole, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mojego ojca i powiem mu: Ojcze, ja zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem, uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec, wzruszył się głęboko, wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, ja zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie.
Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i zapytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę, nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Proszę sióstr i braci, zacznę od wyjaśnienia znaku. Ci spośród was, którzy niedzielnie uczestniczą w liturgiach, macie świadomość, że figura Matki Bożej Fatimskiej w tym miejscu pojawia się zawsze w okolicach trzynastego, od maja do października. W Wielkim Poście, no prawo liturgiczne mówi, żeby ani kwiatów nie było, no, a figura, no, co się dzieje? Dzisiaj zamykamy pewną drogę, którą razem z Kościołem w tych dniach żeśmy wspólnie przeżywali. Ojciec Franciszek bowiem zaprosił, wezwał cały Kościół, aby towarzyszyć mu w tym akcie, jakiego dokonał dwudziestego piątego marca, kiedy Rosję i Ukrainę ofiarował niepokalanemu sercu Maryi.
We wspólnocie tutaj razem z częścią z Was przez dwa dni przed tą uroczystością i w samą uroczystość trwaliśmy na modlitwie, słuchaliśmy Bożego Słowa, odkrywaliśmy, co Bóg do nas mówi i do czego nas zaprasza w tych wydarzeniach. I dzisiaj przychodzi ten moment, że chcemy to zamknąć, domknąć. Nie, żeby mieć spokój, ale żeby to, co we wspólnocie żeśmy przeżyli, żeby przełożyć to na życie, żeby znaleźć dla swojego życia cząstkę tego dobra, które, jak wierzymy, działo się w tym czasie we wspólnocie Kościoła i w świecie. I skoro figura Matki Bożej Fatimskiej, mamy świadomość, tam w Fatimie dwukrotnie Maryja prosiła o to, żeby Rosja była oddana jej niepokalanemu sercu. Ci najstarsi spośród nas i trochę plus minus, pięćdziesiąt plus, mieliśmy świadomość, że w różny sposób to było dokonywane. W osiemdziesiątym czwartym roku uczynił to święty Jan Paweł drugi. I widzieliśmy, że tam w tych obietnicach, w tych wezwaniach fatimskich, no było to zaproszenie. I słuchamy, wojna, doświadczenie bólu, cierpienia i to wezwanie skierowane dzisiaj przez biskupów z Ukrainy czy innych do ojca Franciszka, papieża, ofiaruj Rosję. I zrobił to. I dokonało się to wydarzenie. I teraz co się dzieje, co się dzieje dalej? Ojciec Franciszek skomentował trochę w ten sposób. Dlatego jeżeli chcemy, żeby świat się zmienił, chcemy tego? Chcemy? Chcemy, żeby się wojna skończyła? Chcemy, tak? No, kochani, feedback jest tutaj potrzebny, bo ojciec Franciszek mówi bardzo konkretnie, jeżeli chcemy, aby świat się zmienił, to musi się zmienić przede wszystkim nasze serce.
On ma odwagę tak powiedzieć, żeby się zmieniło w tym świecie coś po tym akcie oddania, to musi się także zmienić nasze serce. I teraz ojciec mówi dalej tak. Aby tak się stało, pozwólmy się dziś wziąć za rękę Matce Bożej. Spójrz, spójrzmy na jej niepokalane serce, na którym spoczywał Bóg, na jedyne serce istoty ludzkiej bez cienia. W takim razie mamy świadomość. Jest odpowiedzialność papieża. Zrobił to w piątek. Ale on pokazuje, że jest nasza odpowiedzialność. Albo konkretnie powiemy, moja i twoja siostro i bracie. I on nam pokazuje, że przychodzi teraz czas na zmianę naszego serca. On ze swojej strony zrobił to, o co prosiła Maryja. Teraz my, z naszej strony. Ona mówiła o tej postawie wynagrodzenia. I o tym chciałbym teraz, nie powiem kilka, kilkanaście zdań powiedzieć. Ale kochani, dzieląc się z wami tym słowem, chcę zwrócić uwagę na, na to, co żeśmy też przeżywali, że zawsze robiliśmy to przygotowanie w oparciu o Słowo Boże z liturgii dnia. Pan Jezus tak pięknie nas prowadził, że nawet teksty ze Starego Testamentu prowadziły nas do tego oddania Matce Bożej. Więc i dzisiejsza liturgia, i to dzisiejsze słowo, one też nam pokazuje w pewien sposób, jak zawalczyć, aby zmieniło się nasze serce. Żebyśmy mogli wejść w naszą odpowiedzialność. To jest to wynagrodzenie. I żeby to zagadnienie zrozumieć, mamy dzisiaj tę przypowieść o dwóch synach i jednym ojcu. Doskonale znana, więc nie będę tutaj w detale się zagłębiał. Chciałbym tylko zwrócić waszą uwagę na to, że w tym tekście widać coś znamiennego. Zwróciliście uwagę, że w nim nie ma braterstwa w takim znaczeniu miłości między braćmi?
Zobaczcie, kiedy rozumiemy tego, tego młodego, który sobie poszedł, nie widzimy żadnej próby, żeby ten starszy, porządniejszy, żeby próbował go zatrzymać. Kiedy młody wrócił, to służący miał odwagę powiedzieć: twój brat wrócił. A ten starszy co swojemu ojcu powiedział? Wrócił mój brat? Nie. On powiedział: skoro wrócił twój syn. Nie uważał się, że jest bratem tego, który przyszedł do domu. Miał w sobie żal do ojca. Najprawdopodobniej nosił w sobie też żal do swojego brata. Może nie miał tej odwagi, jaką miał młody. Może zdawał sobie trochę z konsekwencji, miał świadomość, wiedział, czym się to może skończyć. Ale widzę, i to mnie, moi drodzy, uderzyło, gdy przygotowywałem to słowo, że tego braterstwa w tym tekście nie ma. Żeby zrozumieć ideę tego wynagrodzenia, o które prosi Matka Boża, to musimy najpierw odczytać, co to jest braterstwo. Jak można to wyjaśnić w świetle, w świetle Bożego, w świetle Bożego Słowa? Moi drodzy, tak najprościej można powiedzieć w ten sposób. Braterstwo rodzi się wtedy, kiedy jest, rodzi się z rodzicielstwa. Najpierw jest rodzic, jest ojciec, matka, jest zrodzenie i potem to zrodzenie, możemy powiedzieć, jest naturalne. Dziecko, syn, córka, naturalna więź. Ale potem przychodzi moment budowania tej więzi, mówimy, między rodzeństwem. Wtedy rodzi się, rodzi się braterstwo, moi drodzy. Braterstwo wymaga pewnego zaangażowania. Gdybyśmy pytali siebie, jakiego zaangażowania, współodpowiedzialności, troski o siebie nawzajem.
Oto okazuje się, że ten drugi, ta druga nie jest mi obojętny. Oto łączy nas krew, tak, ale moi drodzy, jest coś więcej. Łączy nas wspólne dziedzictwo, pochodzenie z tego samego domu i łączy nas więź, która jest budowana w relacji razem z rodzicami. I teraz na poziomie duchowym, jeżeli mamy tego samego Ojca, mówimy o sobie dzieci Boże, uczniowie Jezusa, to w tym momencie jesteśmy zatroskani o siebie nawzajem. Zależy mi na moim bracie. Zależy mi na mojej siostrze. I teraz to, co tutaj w tekście widzimy, zobaczcie, nie ma cienia miłości, cienia współczucia. Ale co jest najboleśniejsze? Jeśli się nie ma tej miłości braterskiej, to zobaczcie, że ten starszy nie szanuje ojca. Nie jest w stanie zrozumieć, że ojciec się cieszy. Jest tak zakręcony na tym złu, które on czyni, ten, na tym, na tym złu, które młody czynił, że nie jest w stanie zrozumieć, że ojciec miał dwóch synów, że kocha jednego i drugiego. I dlatego w Fatimie Matka Boża zaprasza dzieci. I potem świętej siostrze Łucji przypomina, że trzeba wejść w postawę takiego wynagradzania, że trzeba, widząc zło, które jest czynione wobec ojca, widząc zło, które jest czynione wobec matki, wobec drugiego brata, trzeba stanąć i powiedzieć: Ojcze, ja nie jestem w stanie powstrzymać tego zła, ale ja chcę dać Ci dobro. Mój brat, moja siostra sprawili Tobie, sprawiają Tobie cierpienie, sprawiają Tobie ból. A ja chcę dać Tobie moją miłość. Ja chcę powiedzieć Tobie, że Ciebie kocham. A ja wstawiam się za Tobą. Ja wstawiam się u Ciebie za tym, za tą.
Przepraszam Ciebie za to, że ten brat, ta siostra wystąpili przeciwko Tobie. Przepraszam Ciebie za to zło, które zrobili. Przepraszam za to, że matkę naszą obrazili, że ją obrażają. Ojcze, jestem gotów, spróbuję to naprawić moją modlitwą, moim postem, bo nie chcę żyć w świecie, w którym zło jest czynione bezkarne, bezkarnie. Ja chcę stanąć naprzeciw tego zła. I chcę powiedzieć: Ojcze, że ja Ciebie wybieram. I zobaczcie, w ten sposób rodzi się w nas ta myśl o tym, żeby wynagrodzić, zadośćuczynić. Dlatego tam w Fatimie Maryja mówi o tych pierwszych sobotach. Dlatego tam mówi, że wypadałoby, że, że, że Rosja się nawróci, ale trzeba wejść w tę postawę wynagrodzenia. To jest to, co Franciszek mówi, to jest ta przemiana serca, które zaczyna kochać i które jest gotowe zrobić coś dla brata i siostry, żeby to zło nie triumfowało. I dlatego ona mówi, weź, wyspowiadaj się. Bądź w łasce uświęcającej. Może być sytuacja, że ktoś z nas jest w takiej sytuacji, że nie może, że ma, mówimy, przeszkodę jakąś kanoniczną. Ale nie ma możliwości. Każdy ma możliwość przeprosić. Każdy ma możliwość powiedzieć, żałuję za zło, które zrobiłem. Każdy może też tą duchową komunię przyjąć, gdy nie może w taki realny sposób zjednoczyć się z Panem. I potem jest to zaproszenie do tej jednej części różańca. Tak. Z miłości. Tak, żeby przez modlitwę, przez rozważanie zrodziła się, czy podtrzymywała się moja miłość do Boga. Tu nie chodzi o uczynek, kochani. Tu nie chodzi, żeby sobie zaliczyć, nie. Tu chodzi o coś więcej, skoro moje serce jest pojednane z Bogiem. To ja mogę w tej modlitwie zjednoczyć się z Nim. To ja mogę w tej modlitwie różańcowej mieć to doświadczenie, że sprawy Boże stają się moimi sprawami.
Ja wtedy widzę, co się dokonało. Widzę, mam właściwe spojrzenie na to zło, które może przyjść. I dlatego mówię, chcę, żebyś wiedział, chcę, żebyś wiedziała, że nie stoję przeciwko Tobie, jestem z Tobą, mój Boże. I potem Maryja mówi o piętnastu minutach rozważania, jednej z rozważanych tajemnic różańca. To jest to najtrudniejsze. Zatrzymać się i skupić. I teraz proszę zauważyć, jak, w jakim wielkiej szybkości dzisiaj nasze życie przemija. To tych piętnaście minut to się mo- może okazać najcenniejszy dar, bo zawsze się spieszę. Zawsze, zawsze gdzieś, zawsze do przodu. Ona mówi, zatrzymaj się i pomyśl. Rozważ przez piętnaście minut to, co chcę, to, co ma być uczynione, to, co było uczynione, to, co tajemnice różańca opisują. Zobaczcie, tak to możemy zamknąć nasze rozważania fatimskie w tym wymiarze, że oto ojciec Franciszek w posłuszeństwie Maryi ofiarował Rosję i Ukrainę jej, niepokalanemu sercu. A my, Kościół Boży w Mosinie, wysłuchaliśmy jej prośby o wejście w postawę wynagrodzenia, o wejście w postawę, możemy powiedzieć, dojrzałego braterstwa, gdzie mamy gotowość, widząc zło, odpowiedzieć na nie naszą miłością. Bo wyposażeni w to jesteśmy w świetle listu Pawła do Koryntian. Bóg przekazał nam słowo jednania. Bóg obdarował nas swoim słowem. Ze słowem idzie moc, ze słowem Boga idzie światło. Moi drodzy, pierwsza sobota miesiąca już w tym, już w tym tygodniu. Od kilku lat o siedemnastej jest adoracja wynagradzająca i różaniec i, tych, i ta piętnastominutowa refleksja.
Zapytaj siebie w modlitwie, czy już nadszedł dla ciebie ten czas, kiedy możesz to, tę prośbę Maryi wykonać i wejść w postawę zadośćuczynienia i wynagradzania. Bo skoro powierzenie Rosji i Ukrainy no tyle czasu zajęło, tyle czasu musiało to dojrzewać, to i w życiu każdej i każdego z nas potrzebny jest inny czas. Moim zadaniem, moją odpowiedzialnością wobec Was było dzisiaj o tym powiedzieć, żeby niejako zakończyć tę drogę, którą ojciec Franciszek nam na ten czas wyznaczył. A każdy z Was bierze swoją odpowiedzialność i pyta, czy już, czy jeszcze mam czekać? Co jeszcze muszę doczytać, domodlić, aby, tak jak mówił ojciec Franciszek, aby świat się zmienił, to musi się zmienić przede wszystkim nasze serce. Aby tak się stało, pozwólmy się dziś wziąć za rękę Matce Bożej. Zobaczcie, dostajemy kolejny obraz, jako ci, których Matka Boża trzyma za rękę i chce prowadzić, aby świat się zmienił. Amen.